Siema, mam nadzieję, że słychać. Zaraz to sprawdzę. Zaraz to sprawdzę. Jest, idzie. Siema, Szakal z tej strony, witam was na moim kanale. Dzisiaj trochę nietypowo. <laughs> Wygrzebałem z demobilu, znaczy mam ją od dawna, zaraz zobaczycie. To jest uruchomiona. Tylko że niestety z OBS-em nie mogę zrobić tak, żeby to jak dam na full screena, czyli Alt Enter, stare dosowe gierki, odpalane przez Defenda, Defend, taka aplikacja, to niestety mam ją w takim wymiarze, jak tutaj widzicie. Ona nadal będzie taka malutka. Nie będzie na cały, chociaż ja ją widzę na cały ekran, ale OBS ją widzi tak. Także po kolei. Jest taki programik jak DOS Defend do odpalania starych dosowych gier w Windowsach. Nawet w 11 działa, nie ma problemu. Tam możecie zobaczyć zaraz tu w okienku, co ją odpalę. I giereczka wygląda tak. O. No ale w okienku to trochę słabo oglądać, jak jest taki wielki ekran. I jakby zarzucimy ten pomysł. A w Defendzie to trochę mam. No tutaj odpalałem Defendem przecież Montezumę, która jest na kanale i działało, nie? No ale znalazłem, tylko że ja mam pełną wersję, nie wiem, jak tutaj będzie z tą wersją na stronie. Jest My Abandonware, stronka, znalazłem ją i jest możliwość grania i jest full screen i pokazuje ładnie. Zobaczcie, odpalę. DOSBoxa robi takiego samego 2.8, więc nie wiem. O, i tu jest cat. O, kurwa. Mikrofon mi się wywalił, sorry. Dźwięk może nie będzie zbyt uciążliwy. Spróbuję go w opcjach. To tak, obsługa jest tylko dosowa. Sound. Use sound card, PC speaker, no sound effect, digital game music. O, to wyłączymy. Bonus music. To wyłączymy, żeby muzyki nie było. Sound effecty i digital effects są. Muszę sobie konfigurację zmienić, bo tu niestety joystick nie działa, pada wyłączyłem, ale joystick nie działa. Zaraz wam coś jeszcze pokażę. A, dobra, controls, mamy keyboard. Myszką to sugeruję nie grać, bo jest taki lag, taki input lag, że no, to, wiecie, te gry stare dosowe, to jest dosowa gierka, nie Windowsowa. Stare dosowe gierki, no to graliśmy nie jako gówniaki, bo ja w tą grę grałem, miałem 20 parę lat. 10 lat temu. <laughs> To byłem gówniakiem do tego, co teraz jest. Ale no nie byłem gówniakiem pięcioletnim czy siedmioletnim, tak? I ten. I Konfiguruję sobie klawisze. Dobra. I tu jeszcze jest fajna rzecz. Chodzi o to, że tutaj pad nie działa. Jakimś innym programem do emulacji czy coś. No, także w tą grę grałem z jedną z moich dziewczyn i żeśmy ją przeszli całą. Teraz, wiecie, 30 lat nie grałem, więc no tak wygląda. Tu jakiś demko się... Nie ma dźwięku. To jakoś mogę... A, tak. Menu. Gdzie jest myszka moja? Bo to jest tak, że teraz jak mam obsługę tego, to nie mam obsługi <laughs> tego. Czekaj, gdzie jest ten kursor? Kurna, no. Halo, kursor. Dobra, jest kursor. Mam, zdobyłem kursor. Podrzucę do góry. Full screen zrobię. To ta bomba. Dziwne, że tą bombę włączyłem, a ja nie, a to jest demo. Bo jak dam escape, to wejdę do tego. Kurde, to powinno być menu wrócić. Dobra, to zrobimy inaczej. Ten kursor znowu, restart. Dobra. Loading, dobra, full screen. Nie będę wchodził w demo. Tylko zobaczymy, czy te klawisze muszę sobie skonfigurować. I muzykę wyłączyć znowu. No tak to jest, jak się z emulacji. Dobra, sound, szybko, żeby się... Game music, bonus music, controls i górę. Dół, odwrotnie. Teraz. No i jeszcze wam chcę coś pokazać. Hints. Atakujemy batsy, 400 za te lądujące, normalna stuwa. Jak potem jest bonus, to hit orb on their color, czyli jak kręcą się te orby, to trzeba je trafiać na ich polach, wtedy będzie więcej punktów. Six, 6 takich tych tutaj tych złapiemy tych kryształów, to jest ten dodatkowy statek. Na dole catch crystals, czyli łapcie kryształy. Jak są zielone, strzały są szybsze. Jesteś nietykalny, jeśli to tak mruga. No i jedziemy. Do playerów można dwóch, jest tylko dwóch playerów, jeden, dwa, nie? No i dobra, zobaczmy. Play. Dobra, jest dźwięk. O, nie złapałem tego. No i taka giereczka, no i to wiecie, jak Feniks na konsolach, czy jakiś... O, dobra, złapałem, o, nie złapałem. Tych spadających 400. No i taka gra, nie? Jedziesz, jedziesz z ojczyzny. Jeden level, jeden, znaczy kawałek, jeden runda. Tu jest jakiś bosik już. Można móc przyłożyć. Broń jakieś tam się zdobywa. Uwaga na te małe ptaszki z dupy lecące, bo one was zabijają, a UFO leci więcej. O, łapię.
O! O! Oczywiście ja tutaj lamić będę, jak nie wiem co. Dobra, udało się. Czasem się nie udaje, on ci zjedzie na łeb i będzie ci na łbie i padniesz, nie? Tu trzeba uważać, bo to cienie są też. Mnie też się będzie rozwalało. Można nie spadać. Na razie stroję. O, już nie zauważyłem. Pociski spadają, trzeba uważać też, żeby nie walić. A jeszcze łódka przeleciało. Dobra, uratowany. O kurde, nie zdążyłem. No, tak. I ptaszek mały jeszcze. Jest tutaj tych przeszkadzajek od pyty i trzeba... O, bonus. Teraz trzeba trafić te kulki. Teraz one będą leciały na własnych polach. Także pełny złapałem. Uwaga, będą leciały te. Trzeba je złapać. Ja chyba jednego nie złapałem. Po białym miałem. No, minąłem. Złapałem. Zielony. O, minąłem. Niebieski złapałem. Dobra. Oczywiście, o, jeszcze, no, takie slomo leci. O, nie złapałem czerwonego. Kurde, stanął mi. Statek, znaczy, <laughs> kurde, zabił mnie. <laughs> A, beka. Szybko. Stoi mi statek, co jest grane? Nie chce mi się... Kurde, no nie, jak mi się nie chciał ruszać, to coś jest nie tak. Kurna, no i zaraz zdechnę. On jakby laga ma jakiegoś, blokuje mi się i czasem nie działa. I próbuję uciec w lewo i nie mogę, potem robię w prawo, on wali prosto w to. A to uwaga, bo to są pociski, a to nie. Taki pocisk leci podwójny, podobny do tego kryształu, więc tak oszukuje ta gra mocno. Wiecie, no ja w tą grę dawno nie grałem, więc dla mnie jak 150 osób. O, i nie mogłem teraz iść w prawo, nie? O, i w lewo teraz nie mogę. O, złapałem, o, i nie mogę. Kurde, no. Albo co, kwestia klawiatury albo czegoś, że on się tak blokuje i nie mogę iść. Dobra, zielony złapałem. To pocisk. O! No joystick by się przydał. Zaraz spróbuję przełączyć na myszkę i zobaczyć, czy na myszce nie będzie. Ale wydaje mi się, że nie. Kiedyś próbowałem i słabo mi szło. <laughs> Można kilka osób. Pamiętam, żeśmy w Kronosa kiedyś grali też z kolegami. O kurwa, no, nachyliłem się. O, i znowu nie mogę iść. I znowu nie mogę iść. Kurde. Klawiaturę mam dobrą, no to jest nowa klawiatura. To nie to, że się klawiatura blokuje, przecież gram inne gry, to WSAD zrobiłem. No proszę. Rusty Howard.
Jakiś tam zrobiłem. Continue można zrobić oczywiście, bo tu jakiś to jest, ale nie chcę continue. Start over, ale wróć. Stop, czekaj. No to stop jak zrobię, to będzie... Gdzie ten kursor? Stop jak zrobię, to się zatrzyma i start. Od nowa? Od nowa. Tak. Dobra, jeszcze. Próbuję na myszce, zobaczę. Sound. A, czekaj, tutaj klawiatura teraz. Game Music. Mouse. Tu konfiguracji już nie ma. <laughs> Już nie mogę, dobra, próbuję myszką. Ale na myszce to był dramat. No właśnie, to sterowanie jest dramatyczne, bo jest taki jakiś... Znaczy jeszcze prawo, lewo to jeszcze jako tako. Może łapanie. O, no właśnie. Kwestia przyzwyczajenia się może. A, kurde, myślałem, że mnie nie dotknął. Szybciej ginę na myszce. Jest dużo szybsza. A jest przy okazji lag. No grę się trzeba nauczyć, bo ją przelazłem kiedyś tam dawno temu i to na klawiaturze graliśmy tylko. Nie było, że na myszkach grania. Bo dla lamusów. <laughs> Quake'a też na klawiaturze graliśmy. Quake'a na klawiaturze, czujecie? Bo fopa grać na myszce. <laughs> A potem... O, no minąłem. Trzeba najpierw załatwić wszystkich, a potem cienie. O, podbiło mi go do góry. Ach, sięgnął. Jeszcze ptaszka mam. Piłka wypadła. Bonus pierwszy. Gra nie jest łatwa, jak widać. Tu się ustawiamy w jednym miejscu i walimy. I pierwszy bonus przechodzi. Wszystkie trafimy, ale później one latają w kółko. I trzeba wyłapać. Oczywiście jak pełne pole. Oj, można się podnieść i wyłapać wszystko. A też można było, ale chociaż takie. A. O, minął.
Trzyma go. Może bronie jakieś fajniejsze. Ale wyłapałem, kurde, jaki farcik. Ja nie mogę. Zielone szybsze. Dobrze się ustawiłem. Lagują. To jest pocisk. O kurde, no i straciłem. No koniec. I bronie już z dupy są, nie? No to jest trudno, naprawdę. Jedna śmierć i po was. Nie ma. Nic cholernego. No czasem z tego ich srania wyleci ten power up, ale rzadko. No rzadko srają. <laughs> A niebieskie. A kurde, nie uciekłem. Trzeba poćwiczyć. I fajnie w dwie osoby można pykać. Na jednym kompie, oczywiście gierka nie ma jakichś wymagań, wiadomo, no przecież to jest jakiś tam 80 czy 95 rok. Zwłaszcza do same gierki. Nie? Znaczy takie proste graficznie, ale trudne. Easy to enter, hard to master. No na joysticku byłoby łatwiej. Ale joya do PC nie mam. O, i tu będzie drugi bonus, już będzie w kółko. Teraz trzeba wyłapywać pola. One zaraz uciekną, nie? Zielone. Czerwone uciekną. Zielone. Nie ma. O, perfekt jest. Trzy fioletowe. Pomarańczowe. Różowe. Trzy strzały mam rozszerzone. Level drugi. No. O! Wiem, że jeszcze go sięgnę. Tutaj te strzały są też takie powolne. To trzeba się przyzwyczaić. Nie? Feniks jest gorsza, przechodzą. Szacun dla Borsuka, bo on lubi w tego typu gierki. A to była duma. Ale to też jest fajne. Gierka do poćwiczenia, wymasterowania i do przejścia, wiadomo. No my żeśmy to tygodniami grali, przechodziliśmy w kółko, liczniki przekręcaliśmy. Po prostu był fan z tego wtedy. O, ten coś się zagotował. O, i mały mnie załatwił. To jest ej, tymiel. Jest żyć ostatnie. Ale będzie może continue przejść. Jakoś wszedłem dalej.
O, pierwsze miejsce. Dobra, zróbmy continue. Będziemy to zobaczymy dalej. O! Gapiłem się na menu, a oni już przylecieli. Można tak uciec jeszcze od nich do góry, nie? No ale to nie o to chodzi. O, właśnie, nie o to chodzi. <laughs> Jeszcze jednego, żeby cienie zaczęły srać. O, jeszcze. O, i ptaszki małe. Oj. No, za duży lag trochę na tym miejscu. Ale mnie koszą. I... O. Game over. No i tyle. <laughs> Daleko nie zaszedłem na tym continue. No ale taka giereczka śmieszna. Można popykać. 15 minut materiału może być, więc to nie będę w to grał. Znaczy, pogram sobie runda 30. Jak ktoś chce sobie popykać, to proszę bardzo. Można znaleźć na tej stronie. Tutaj możecie sobie ją ściągnąć. Możecie sobie ją tutaj w nią grać i to chyba pełna wersja jest. To nie jest taki jakiś tam, bo tutaj napisane, że to jest jakiś shareware czy coś. Kurde, gdzie mam ten kursor? No o. Sobie to przyciszałem, bo to ryczy ta gra jak głupia. Dobra. O, tu można, tu jest jakiś supported on 073 DOSBox. A, DOSBox, dobra. O, 95 rok, nie? O, no i można sobie na tej przeglądarce grać, można sobie ściągnąć to gdzieś tam ze strony i ten, i sobie, bo ja tu jestem już na wersji Play, jak wejdziecie tu, to jest download, to jest Play. 300 kilo. <laughs> Zobaczcie, 5, 4,5 serduszka ma. Ludzie w to grali. No my żeśmy w to dużo grali i znajomi też w to grali. Hard, other options, hardcore. <laughs> No, gierka jest fajna. Także taka śmieszna giereczka. I trochę w tym szybkim rzucie okiem będzie starych gierek, no bo kiedyś jak zaczynałem, czy materiały na kanale, tu mam tak Montezuma, cicho, kropka. O, tu jest poradnik, jak zrobiłem poradnik, kiedy to było? 11 lat temu. <laughs> 4 sierpnia 2012. Który dzisiaj jest? Do 19 lipca. Aha, to zaraz będzie parę latek równo. No, tu jest jak tego Defenda postawić i tak dalej, jak te, no i odpalonko i tutaj akurat, zobaczcie, poszło mi ładnie. O, no ten. <laughs> O, i tu giereczkę odpaliliśmy i Montezumka. Jechane.
No to jest Montezuma, to nie jest preliminary Monty, tylko Montezuma's Revenge z Atari, puszczone na emulatorze, właśnie na Defendzie. I to jest ta wersja, która była niedokończona z tym olbrzymem tu z lewej strony. Także to jest ta pierwsza wersja, ta taka powiedzmy, no pierwsza, która wyszła i nie została skończona. Potem ktoś wziął, dorobił, preliminary Monty zrobił, czy Montezuma z tymi wszystkimi 10 tymi piramidami, że potem się przechodzi kolejne, kolejne, potem są ciemne całe i tak dalej. No to kto wie, co kto wie. A tej nie da się przejść. Znaczy dochodzisz do olbrzyma i olbrzym tupie i po prostu możesz sobie latać, skakać i tak dalej. Tam jeszcze jakieś ukryte niby poziomy były, ale to bzdura a propos, bo jest na Steamie. Także Montezumę może też wam puszczę, żeby było zamknięcie takie o tą starą i tutaj tą nową. Ona wygląda też jak stara, ale można przełączyć na nowy widok. A jest tu jakiś nowy? O, tu jest nowy widok. Także sobie kiedyś może pogramy też w Montezumkę, bo jest fajnie. No, to co? To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Grajcie sobie w Bats Dooma, bo jest śmiechowy. I masterujcie. <laughs> Cześć, check it out.